Urban robi porządki w kadrze. Dwóch działaczy wykluczonych po skargach piłkarzy. Jan Urban od razu wziął się za porządki w reprezentacji Polski. Selekcjoner wyciął dwie osoby z otoczenia kadry i to nie bez powodu. Porządki nowego selekcjonera. Selekcjoner Jan Urban przeprowadza gruntowne porządki w reprezentacji Polski. I nie ograniczają się one tylko do boiska. Jak ujawnił portal Weszło w sensacyjnym materiale, nowy trener postawił jasny warunek. Nie życzy sobie obecności dwóch wysoko postawionych działaczy Polskiego Związku Piłki Nożnej na zgrupowaniach kadry. Kim są te dwie osoby? I dlaczego, według źródeł, to sami piłkarze mieli poskarżyć się selekcjonerowi na ich obecność? To jest niesamowita historia zza kulis, która pokazuje, że Jan Urban buduje nie tylko nową drużynę, ale i nową kulturę wokół niej. Kontekst. Nowa era spokoju. Pamiętajmy, że zakończone właśnie wrześniowe zgrupowanie było ogromnym sukcesem. Remis 1-1 z Holandią i zwycięstwo 3-1 z Finlandią przyniosły wyniki. Ale co ważniejsze, przyniosły spokój. Selekcjoner Urban rozwiązał problem opaski kapitańskiej, przywrócił wiarę. Jak się okazuje, by ten spokój utrzymać, musiał podjąć kilka twardych decyzji. Dwie osoby persona non grata, jak wynika z informacji Weszło, dwie osoby, których selekcjoner Urban nie chce widzieć przy drużynie, to Radosław Michalski, członek zarządu PZPN, oraz Tomasz Kozłowski, dyrektor Federacji do spraw mediów i marketingu. Dlaczego? Powód, według doniesień, pochodzi od samych piłkarzy. Źródło z otoczenia reprezentacji Polski powiedziało Weszło: panowie Michalski i Kozłowski świetnie czują się w swoim towarzystwie.